Jak powstaje słynna koniakowska koronka? Co Reinhold Messner napisał w telegramie do Jerzego Kukuczki i ile ważą obeliski na trójstyku Polski, Czech oraz Słowacji? Nazywam się Patryk Osadnik, jestem reporterem portalu Ślązag i zapraszam Was na spacer po Beskidzkiej Trójwsi.
Heklowanie w Koniakowie zaczęło się 140 lat temu, kiedy to góralki musiały chodzić w czepcach, a jest to element stroju góralskiego kobiety zamężnej, i heklowały sobie je same, ponieważ musiały je nosić. A w 1913 roku Zuzanna Wałach, wychodząc za mąż do Koniakowa, zaczęła uczyć szydełkować serwetki. I właściwie od tego to początki zaczęły się. Później słynna Maria Gwarek założyła cepelię w Koniakowie w 1947 roku i od tego czasu można powiedzieć, że stało się to po prostu tutaj zawodem. I do dzisiaj mamy 700 koronczarek, które hekluje serwety, elementy dekoracyjne wnętrz, bo dziś tych form koronki jest ogromnie dużo. Powstają piękne suknie, jak zresztą widać tutaj specjalnie dla Państwa założyłam, by pokazać, że to nie tylko serwetki i nie tylko kołnierzyki, z którymi właśnie gdzieś tam cepelia się kojarzy, ale dziś przepiękne kreacje, przepiękne modne ubrania, no i te elementy tradycyjne, obrusy, jak najbardziej tutaj cały czas się hekluje.
Koronka koniakowska w 2017 roku została wpisana na listę niematerialnego dziedzictwa kulturowego. Największa, która powstała, ma średnicę ponad 5 metrów.
Specyfika tutaj tradycji polega też na tym, że koronczarki właśnie idą z duchem czasu i nie zatrzymały się tylko i wyłącznie na tych tradycyjnych formach, jak serwety, czepce, ale dziś robią też ozdoby świąteczne i właśnie te suknie, by ciągle była potrzeba tworzenia, nie tylko dla samego siebie, czy też dla samej koronki, ale właśnie by to móc nosić, by móc być modnym. A sama technika koronki koniakowskiej wyróżnia się tym, że robimy to na szydełku, robimy z cieniuteńkich nici i tutaj jest to bardzo charakterystyczne, ponieważ szydełkuje się na całym świecie, ale w Koniakowie używamy nici cieniutkich, bawełnianych, tak zwanego kordonka i motywy roślinne, które pojawiają się w kompozycjach. To jest to, czego nam zazdrości cały świat, bo tylko w Koniakowie, tylko góralki potrafią wymyślać takie kwiotki, I tworzyć z nich ruziczki, bo tak gwarowo tutaj mówimy na te właśnie piękne serwety. Wszystkie wzory, wszystkie kompozycje są w głowach naszych koronczarek. Nie mamy żadnego szablonu, nie ma żadnego wzornika, opisu, w jaki sposób heklować. Trzeba z mamą, z babcią od 6. roku życia no, uczyć się, żeby najpierw pojąć sposób heklowania samych kwiatków, czyli tych małych elementów roślinnych, które tutaj tworzymy, a potem umiejętnie to połączyć czy w serwetę, czy w suknię, czy w czepiec, czy zrobić aniołka na choinkę bądź bombkę.
Koronka to nie jedyna tradycja, która kojarzy się z Koniakowem. Bardzo silne są tutaj także tradycje pasterskie. W zasadzie zaraz obok Centrum Koronki Koniakowskiej znajduje się także Centrum Pasterskie, gdzie czeka na nas gospodyni tego miejsca. Chodźmy.
Pasterstwo w Beskidach ma bardzo, bardzo długie dzieje. Było tutaj w latach jeszcze 80. dość sporo owiec, natomiast no, te zmiany gospodarcze, które wpłynęły na zmianę całego systemu, spowodowały, że te owce zaczęły całkowicie zanikać. I tak w 2003 roku tutaj grupa gazdów, hodowców, takich zapalonych, że tak powiem, górali, postanowiła przywrócić te tradycje pasterskie na terenie Koniakowa, na terenie Istebnej, na terenie całej gminy, jak również całych Beskidów. I tak od 2003 roku tutaj owce wracają i pomnażają się w Beskidach. Dzisiaj mamy tutaj stado około 1000 owiec wypasanych w Koniakowie.
Pasterstwo w formie, którą dzisiaj znamy i która jest kultywowana m.in. w Beskidzie Śląskim, zawdzięczamy Wołochom. Był to lud, który pochodził z Półwyspu Bałkańskiego i wędrował łukiem Karpat, aż dotarł na tereny Polski, najprawdopodobniej w XIV wieku. Wołochom zawdzięczamy m.in. to, co w górach najlepsze, czyli oscypki.
Praca przy owcach jest dosyć trudna i bardzo wymagająca, zwłaszcza takie dzisiaj popularne słowo dyspozycyjności, dlatego że no, przy zwierzętach trzeba być cały czas. Dzień takiego bacy i pasterza juhasów zaczyna się zazwyczaj około godziny 4 nad ranem. Wtedy jest pierwszy udój, trwa on około 2 godziny. Udojone mleko trzeba zwieść, zaklagać, czyli dodać podpuszczki, zrobić taki pierwszy ser, tak zwany bunc. Ten biały to jest równocześnie też i masa serowa do wyrabiania wszystkich pozostałych serów, czyli oscypka, bryndzy, redykołek, serków gazdowskich, korbaczy i tak dalej, i tak dalej. Tych serów w tej chwili w Koniakowie można chyba 26 rodzajów. No i oczywiście w międzyczasie trzeba z powrotem zająć się owcami, żeby je napaść na kolejne dojenie. Kolejny udój jest też tak koło godziny 4, 3, 4 po południu, to jest drugi udój. Są bacowie, którzy doją i 3 razy dziennie. Przy takim większym stadzie jest to po prostu niemożliwe, tak do 300 owiec da się radę to zorganizować. No i oczywiście znowu jest mleko, które znowu trzeba zaklagać, nie można mleka zostawić, sery są robione ze świeżego mleka i dlatego to mleko nie może po prostu czekać na kolejny dzień, czy kolejny, nie może się zakwasić, żeby żeby te sery powstały. Więc tak naprawdę kończy się ten dzień około godziny 22, 23. No i tak dzień w dzień, bez względu na to, czy to jest weekend, czy to jest sobota, czy to jest niedziela, na czas wypasu, czyli od maja do września, do października, no ten obowiązek przy owcach cały czas jest.
Ochodzita to góra wyjątkowa. Choć ma zaledwie 895 metrów nad poziomem morza, to z jej szczytu rozpościera się widok na Beskid Śląski, Beskid Żywiecki, a przy dobrej pogodzie nawet na Małą Fatrę i Tatry Wysokie. Jest też wyjątkowa z innego powodu. Znajduje się na europejskim dziale wodnym, co oznacza, że część wód z jej szczytu zlewa się do Morza Bałtyckiego, a część do Morza Czarnego. Nazwa wzięła się stąd, że Ochodzita jest samotną górą, którą bardzo często w czasie podróży trzeba obchodzić. Miejscowa legenda mówi z kolei, że zbójnicy z jej szczytu wypatrywali kupców, którzy w związku z tym musieli obchodzić ją szerokim łukiem. Jerzy Kukuczka jako drugi człowiek zdobył koronę Himalajów i Karakorum, czyli 14 najwyższych szczytów na Ziemi. Zrobił to w niespełna 8 lat. Pierwszy był Reinhold Messner, któremu zajęło to jednak dwa razy więcej czasu. Do Jerzego Kukuczki wysłał telegram o treści: nie jesteś drugi, jesteś wielki. Tej i wielu innych historii o legendzie himalaizmu dowiecie się w Izbie Pamięci Jerzego Kukuczki, która znajduje się w Istebnej. Prowadzi ją jego żona, Cecylia. W Jaworzynce mamy Trójstyk, czyli miejsce, w którym stykają się granice trzech krajów: Polski, Czech oraz Słowacji. To miejsce dosyć młode, ponieważ powstało dopiero w 1993 roku, kiedy doszło do rozpadu Czechosłowacji i utworzenia się dwóch niezależnych państw: Czech oraz Słowacji. Co ciekawe, w tym miejscu powinien znajdować się jeden obelisk, ale nie można tego było zrobić w ten sposób, ponieważ musiałby się znajdować na samym środku potoku, więc ustawiono trzy. Każdy waży 900 kg, a do ich transportu wykorzystano śmigłowce.